Cześć, ja jestem Weronika i w dzisiejszym Co ja czytam przedstawiam Wam książkę Kurczaczek i salamandra Anety Jadowskiej. Jest to zbiór opowiadań ze świata Thornverse. Mamy tam trzy opowiadania, z których każde poświęcone jest innemu dziecku. Pierwsze opowiadanie dotyczy Salomei, czyli salamandry, którą przygarnął Miron i Dora. Miron jest pyrem, czyli włada ogniem. No i jakby Salcia, jako że jest salamandrą, też włada ogniem i dlatego miał on ją nauczyć kontroli. No i przygarnęli ją i traktują ją już jak córkę, ale dziewczynka jest bardzo niepewna siebie i cały czas jej się wydaje, że ją odeślą. Ma dalej problem z mocami, stara się ze wszystkich sił je kontrolować, żeby, no, żeby po prostu nikomu nie zrobić krzywdy. Natomiast w jej szkole nikt jej tego nie ułatwia. Rówieśnicy i nauczycielka znęcają się nad nią, gnębią ją i po prostu robią wszystko, żeby, żeby się jej pozbyć i żeby pokazać, że jest ona zła. Bo bardzo podobało mi się to opowiadanie, właśnie dlatego, że poruszane są tam takie wątki jak gnębienie dzieci. No i fajnie jest też widzieć Dorę w nowej roli matki, takiej jakby statystycznej matki, bo to, że była matką dwóch starych wampirów, no to, to jest jedno, a tu jednak mamy kilkunastolatkę, więc jakby jest to bliższe normalności. Chociaż o normalności w życiu Dory Wilk to, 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 to średnio można mówić. Drugie opowiadanie, nieco krótsze, dotyczy Wiktorii, która jest córką Witkaca. I jest też szamanką, jak jej ojciec. No i opowiadanie to łączy się z duchami. Wiktoria ma to do siebie, że poza tym, że jest szamanką, ma też talent do wpadania w kłopoty. Mamy tutaj w tle morderstwo, nawet bym powiedziała seryjnych morderców. No a trzecie opowiadanie, najkrótsze, dotyczy Michasia, kilkuletniego sąsiada Nikity. I jest urocze to opowiadanie. Tak y, trupio urocze. <laughs> Polecam Wam. Ja w ogóle uważam, że ostatnie zbiory opowiadań Dory Wilk dotyczące jej uniwersum Thornverse są fajne. Bardzo fajne. Jeżeli podobało Wam się to uniwersum, to naprawdę opowiadania są spoko. Nawet wydaje mi się, że ja wolę opowiadania Anety Jadowskiej niż jej książki takie, jak to się mówi? <laughs> No, normalne książki. I na przykład Cud Miód Malina to też był zbiór takich krótkich opowiadań. I bardziej lubię po prostu tą autorkę w tej formie. Aczkolwiek książki też lubię. Tylko po prostu opowiadania bardziej mi przypadają do gustu. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.